Cześć, witajcie na kanale Camaro fifth Gen. W dzisiejszym odcinku zademonstruję Wam demontaż seryjnego radia. I opowiem Wam, po co to wszystko zrobiłem. Czyli po co rozebrałem seryjne radio na czynniki pierwsze i jak to zrobiłem. Także zapraszam do oglądania odcinka. Ponieważ zakupiłem zestaw foteli skórzanych do Chevroleta Camaro posiadający funkcję podgrzewania, chciałem ten cały zestaw zmontować i podłączyć w sposób fabryczny. Niestety w moim fabrycznym radiu brakowało przełączników do obsługi tej funkcji, w związku z czym musiałem zakupić sobie z Demobilu taki drugi zestaw. No i niestety on okazał się trochę wadliwy, bo ta obudowa jest pęknięta. Wpadłem na pomysł, że po prostu przełożę te pokrętła wraz z przełącznikami do mojej, mojego radia seryjnego. Natomiast w międzyczasie okazało się, że na płycie sterującej z mojego radia seryjnego brak możliwości obsługi tej funkcji. Nie ma modułów sterujących tą funkcją, jak również nie ma L E D ów, które za tą funkcję odpowiadają. Już Wam pokazuję, jak to wygląda na moim seryjnym radiu. Tak wyglądają oczywiście przełączniki. A tak wygląda płyta sterująca, która ma tutaj te dwie małe diody L E D od sterowania, przepraszam, te tutaj dwie małe diody L E D od sterowania funkcją podgrzewania foteli. Jak również w części tylnej są, różne, są wlutowane różnego rodzaju komponenty, które za tą funkcję odpowiadają. I gdzieś tutaj one były. Zatem zaczynamy. Fabryczne radio składa się przede wszystkim z obudowy zewnętrznej, obudowy wewnętrznej z kostką sterującą, płytą główną. W kolejności znajduje się płyta sterująca, do której przykręcone są pokrętła sterujące oraz przełączniki.
I na końcu wyświetlacz. On podpinany jest pod płytę sterującą za pomocą tej wiązki. Budowa tylna przytwierdzona jest do obudowy przedniej, jak również płyty głównej za pomocą takiej ilości śrubeczek na krzyżak. Natomiast płyta główna przytwierdzona jest do obudowy zewnętrznej taką ilością śrubek. Po odkręceniu wszystkich śrubek trzymających płytę sterującą napotkamy na opór ze strony tego typu elementów, zarówno z lewej, jak i z prawej strony, w które wchodzą pokrętła sterujące. To jest pokrętło od włącznika, no a to jest wybór Select Menu. I teraz jak je zdemontować, żeby nic nie uszkodzić? Pokrętła się znajdują, myślę, że wszyscy wiedzą. Znaczy to jest akurat pokrętło zasilające i e, głośność. I teraz w jaki sposób można je zdemontować? Zobaczcie. Z tej strony mamy tego typu element, który ma takie specjalne nóżki tutaj z tyłu. One wchodzą w odpowiednim, w odpowiednim ułożeniu i tak to wygląda. W środek wchodzi ten element i jest po prostu zatrzaskiwany w tej obudowie, ale przede wszystkim zatrzaskiwany jest tu w tym miejscu.
Ten element środkowy wchodzi tylko i wyłącznie z jednej strony, czyli od, od góry. On zatrzaskiwany jest tutaj, w tym elemencie na dole. I żeby bezpiecznie zdemontować to pokrętło, należy delikatnie podważyć od dołu ten czerwony element, zarówno z jednej, jak i z drugiej strony, do momentu, aż on sobie ładnie wyskoczy do góry. Jak on już się poluzuje, już nie siedzi e, ciasno w, w tej tulejce, to można wyszarpać go odrobinę mocniej do góry, e, po to, aby ten biały element mógł wyskoczyć. On ma, zaraz postaram się to pokazać. O. On ma tego typu zatrzaski i delikatnie, umiejętnie wyszarpując, jesteśmy w stanie zdemontować go tutaj z tej wnęki. I teraz po delikatnym podważeniu wpadł nam przycisk do środka, ale dzięki temu mamy tutaj luz na tym pierścieniu. No i możemy delikatnie spróbować wyszarpnąć pokrętło z tej wnęki, o której wspominałem wcześniej. Już nawet widać, że cała płytka nam się rusza, w związku z czym świadczy to o tym, że odkręciliśmy wszystkie śrubeczki utrzymujące ją w tej obudowie. Następnie podważę identycznie z drugiej strony i doprowadzę do tego, do tego luzu płytki, aby później móc te pokrętła wyszarpać. Także w tym momencie mamy pewność, że tylko te pokrętła trzymają płytę sterującą na miejscu. I zdecydowanym ruchem wyszarpujemy po to, żeby ten środkowy element wyskoczył.
Analogicznie postępujemy z drugą stroną. I po wysunięciu tych pokręteł mamy już e, odpiętą, e, mamy już swobodny dostęp do płyty sterującej i możemy ją odłączyć od e, obudowy tylnej, od obudowy zewnętrznej. I tak wygląda zdemontowana płytka. W tym, w tym miejscu znajdują się ledy od e, przełącznika grzanych foteli. T dwa. Tu jest to miejsce, gdzie powinny znajdować się komponenty od podgrzewanych foteli, a na tej płytce zlokalizowane są w tym miejscu. Wyświetlacza nie trzeba demontować, wystarczy jedynie odpiąć wiązkę. Natomiast ja dla celów poglądowych zdecydowałem się go odkręcić. On przykręcany jest na czterech śrubkach. I dwie śrubki to są jakieś śrubki od masy. I ta masa jest realizowana za pomocą tego typu drucików. Także masa przychodzi w ten sposób, a tu góra przychodzi do, do wyświetlacza. Mamy jedną wiązkę sterującą od wyświetlacza do płyty i później z płyty sterującej do kostki zasilania. Tak pokrótce wygląda demontaż tych elementów. No a montaż jest oczywiście odwrotnością.
Ostatnimi elementami do obsadzenia są yy, pokrętła, jak również pokrętła klimatyzacji. Także rozpoczynamy od tego, że ten przycisk środkowy wkładamy do tej czerwonej obudowy. I teraz tak, on tu ma taki bolec, dzióbek, takie kółeczko u góry. No i to kółeczko idzie zgodnie z napisem. W środku znajduje się elektrostyk, więc to kółeczko musi centralnie trafić na elektrostyk. Więc delikatnie obsadzamy i czekamy, aż właśnie w ten sposób wpadnie. I teraz dociskamy, aż wskoczy i siedzi. To samo robimy z drugą stroną, tylko akurat to kółeczko jest z boku. Elektrostyk również znajduje się z boku. W związku z czym wkładamy do środka, ustawiamy odpowiednio napisem i delikatnie dociskamy. Ok, następnie jak już ten środkowy element sobie ładnie wskoczył, dociskamy po zewnętrznej, na ten zewnętrzny pierścień, czyli ten, można powiedzieć, czerwony. On też ma od środka takie zapadki pod kątem. Trzeba odpowiednio nakierować, żeby, no zobaczcie, tutaj się ślizga i odpowiednio też sobie obracamy ten pierścień. On teraz jest fajnie ułożony i dociskamy go po zewnętrznej troszeczkę mocniej i on też musi sobie skoczyć. I wtedy czujemy opór, jak pokrętło ładnie sobie chodzi. Oczywiście elektrostyk również, zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. Ok. I pozostało nam na koniec montaż pokręteł klimatyzacji. One są przykręcane na dwie tego typu śrubeczki i mają takie dwa małe zatrzaski z jednej i z drugiej strony i te zatrzaski wchodzą w te miejsca, jedno i drugie. Należy tylko pamiętać, który jest który. To jest, z tego co pamiętam, panel prawy. Także on sobie przejdzie tutaj i gdzieś tu mamy drugi. O, a to jest panel lewy z ustawieniami ogrzewania.
Także on przyjdzie sobie w to miejsce. W ten sposób. Jak już będą przeczyszczone, to po prostu je wciskam. Delikatnie oczywiście, żeby, żeby tych zatrzasków nie zniszczyć. A na sam koniec przykręcam je od strony yy, płytki. Przykręcam je do, do samej płytki. I koniec. I radio mamy złożone z płytą mającą funkcję sterowania podgrzewanymi fotelami. Także dziękuję uprzejmie za uwagę. Zapraszam do śledzenia naszych materiałów i do subskrypcji naszego kanału oczywiście. Podgrzewanie foteli funkcjonuje i to mnie cieszy, bo zwłaszcza teraz w okresie zimowym ta funkcja okazuje się być bardzo przydatna.